Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z S trzydzieści cztery. Dlaczego się śmieję? Bo jest to tak naprawdę jeszcze kolejny <laughs> odcinek, a jednego nie widzicie, bo jakby to wam powiedzieć, czasem, w sumie drugi raz mi się to zdarzyło podczas mojej krótkiej hobbystycznej kariery youtubera, w cudzysłowie, drugi raz mi się zdarzyło, zamiast nacisnąć rozpocznij nagrywanie, naciśnięcie rozpocznij podgląd, żeby sprawdzić, czy dobrze wszystko poustawiałem. Zapomniałem później przestawić na nagrywanie i sobie zrobiłem odcineczek sam dla siebie. Przez to, moi drodzy, mamy pustą pocztę. <laughs> Więc dużo ludzi się z was, dużo ludzi się ucieszy, dużo z was się ucieszy, że nie będziemy w tym odcinku czytać dziesięć minut P W. I już w tej chwili <laughs> łapy w górę, <laughs> łapki w górę za to, że oszczędzam was czas. To jest dobra wiadomość. To P W zostawiłem, bo chcę sobie na spokojnie zobaczyć to, to, tą sprawę z panem Michałem, yy, żeby zobaczyć, jak to się skończyło. Natomiast do innych spraw, moi drodzy, nie wracamy. Moi drodzy, omawiałem też sytuację na rankingu w poprzednim odcinku, ale nie będę tego powtarzał z jednego prostego względu. Za dużo się tutaj pozmieniało. Wielu graczy już nie gra z topki, której były. Na przykład od nas nie gra T A S. Hmm. Tak? No nie wiem. Już zapomniałem, widzicie. Eee, Like a Boss. Na przykład od naszych konkurentów, ale zaraz tu znajdziemy naszego Taza. Gdzieś tu był w okolicach setnego levelu. Jest. Przez trzy z, ok. Na przykład od nas. Natomiast wielu z naszych przyjaciół dołączyło w końcu w nasze szeregi, do naszych szeregów. Znalazło się w końcu miejsce, porobiliśmy roszady, rozbudowała się w końcu akademia i mogliśmy uczciwie poprzenosić ludzi do Moher Power dwa, które już ma też sto osiem procent, więc tutaj nie ma żadnej już dyskryminacji. Wcześniej nie przyjmowaliśmy, bo nie chcieliśmy tych osób, które w czasie rozbudowy gildii były z nami, przenosić do akademii, która nie miała stu procent, nie? W tej chwili sto osiem procent, więc spokojnie przenosimy, uzupełniamy naszymi znajomymi znajomych, którzy gdzieś tam byli w międzyczasie, na przykład w zachodniej eskorcie, czekali sobie grzecznie na miejsce, żeby do nas dołączyć, tak. Niektórzy z zachodniej eskorty stwierdzili, że jednak wolą być u nas, a nie brali czynnego udziału w botowaniu, więc znaleźli miejsce, a tacy, co brali czynny udział w botowaniu, na przykład o, Kapi, jak się tam, Piki. Piki po zmianie niku, przed zmianą niku L jakiś tam, już nie pamiętam jaki, przepraszam, że raz kiedyś pomyliłem cię z L Wasylem, ale ty nie byłeś L Wasyl, tylko ty byłeś jakiś inny L, ale też jakiś L.
Więc was pomyliłem tam w którymś odcinku, a że nie pamiętam jakim ty L byłeś, ale wiem, że byłeś jakimś L zamieszanym, więc nie znalazł tutaj miejsca, natomiast nasi znajomi przyjaciele znaleźli miejsce i w tej chwili, moi drodzy, na prośbę Mata, na prośbę Mata, mea ty ty, na prośbę tego oto człowieka dostaniesz teraz znowu ze sto ataków od z zachodniej eskorty za to, że takie rzeczy prosisz. Każdy dostaje tak na pożegnanie ataki, albo jak jakieś brzydkie P W napisze, które nie odpowiada, to od razu bach, sto ataków, a co? Więc zaraz, Mat, dostaniesz sto ataków. Ale na prośbę Mata ocenię aktualną sytuację w rankingu. Jak widzicie, gdzieniegdzie pojawia się już nazwa Moher Power. Gdzieniegdzie. Tylko i wyłącznie gdzieniegdzie. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, tylko i wyłącznie dwadzieścia jeden razy, gdzieniegdzie pojawia się w top trzydzieści nazwa Moher Power. Nasza gildia obecnie ma średni poziom sto dziewiętnaście i czterystu pięćdziesięciu ośmiu rycerzy. Gildia naszych konkurentów ma poziom sto dwa i brakuje im trzech ludków, więc jak przyjmą trzy levele sto dwa, to będą taki sam mieli poziom, a jak przyjmą niższe, no to sorry, spadnie i rycerzy, czy... Nie, tyle tu nie macie rycerzy. Yy, yy. Coś tu się zepsuło, moi drodzy. trzysta dziewięćdziesiąt cztery, więc już sześćdziesięciu mniej, sześćdziesięciu dwóch, więc moi drodzy, troszeczkę się przetasował ten ranking i nie byłbym sobą, gdybym tego nie skomentował w odpowiedni sposób, ale że trzymamy tutaj poziom, więc nie bawimy się w podniecanie, wyzywanie innych, wyzywanie od ciot, robienie takich opisów w stylu mm, i gdzie te legendy i tak dalej po dwóch dniach serwera, botów nie tydzień później każdy leci. No, botów nie przyjmujemy, tak jest. Cytaty, widzę, że już zmie- często zmieniacie te cytaty. Przed chwilą coś tam było, lepiej wiedzieć, co się mówi, czy coś tam, więc generalnie był taki, taki kącik, kącik edukacyjny dla swojej gildii zrobili, więc tak na następny cytat proponuję cytat, powiedzmy, o, lepiej powiedzieć dwa zdania za mało niż jedno słowo za dużo. O. No, wielu osobom was z gildii by to pomogło na przyszłość. Więc następny cytat. Tada. Taka podpowiedź. Natomiast, e, moi drodzy, e, gdybyście na przykład wiedzieli, że większość tych ludzi, które tutaj jest, to są z W dziewięć, W dziesięć, W jedenaście, e, chyba nawet ktoś jest z W dwanaście, czy S trzydzieści dwa, S trzydzieści trzy, i że ci ludzie się znają między sobą. Gdybyście na tych serwerach chociaż dłużej pogościli, a nie tylko miesiąc, to może też byście poznali tych ludzi, albo oni by was nie poznali z drugiej strony. To byście wiedzieli o tym, że niektóre z tych osób po prostu i tak i tak były skazane na tą gildię już od założenia konta praktycznie.
Ale niestety los tak chciał, że należało spokojnie rozbudowywać ją, spokojnie działać, spokojnie, bez nerwów i ten spokój. O, to jest fajne, zobaczcie, jest nowa moda, nowa moda w zachodniej eskorcie, mamy trzynaście lochów, sto dwadzieścia osiem procent. Już zanim je zrobimy, wpisujemy procenty. E, nie wiem po co, co to daje, ale ta nowa moda, moi drodzy, istnieje już od jakiegoś czasu. jedenaście lochów skończonych, sto dwadzieścia cztery procent. dwanaście lochów skończonych, sto dwadzieścia sześć procent. Polecam kalkulator do tego, żeby dobrze tam sobie te procenty policzyć. Ale wróćmy do rankingu. Nie byłbym sobą, gdybym tego nie skomentował. Ale że trzymamy tutaj poziom, moi drodzy. Poziom to jest rzecz ważna. Poziom trzeba trzymać. Trzeba pokazać, że nie trzeba wyzywać ludzi, żeby dać oryginalny joke, że nie trzeba mówić brzydko o innych, a można też w jakiś sposób zaznaczyć tą sytuację. To, moi drodzy, przygotowałem taką muzyczną niespodziankę. Natchnął mnie w zasadzie jeden z zachodniej eskorty, jeden z graczy zachodniej eskorty, który właśnie miał ten komentarz od trzeciego czy czwartego dnia po serwerze. No i gdzie te legendy, gdzie te mistrzowie? Natchnął mnie ten człowiek na to, żeby podsumować to w taki, a nie inny sposób i mam dla was, moi drodzy, mam nadzieję, że YouTube mnie za to nie zabije, a młode osoby mm, poznają jakąś pioseneczkę, pioseneczkę, fajną piosenkę z dawnych lat, o, bo teraz to tylko jakieś umcyki, umcyki lecą i tak dalej. Starsza publiczność na pewno zna tą piosenkę. Przynajmniej raz ją w życiu słyszała. Puścimy sobie fragmencik. Ten fragmencik doskonale pokazuje sytuację na rankingu i, i to są słowa Jana Pietrzaka, a piosenkę skomponował, melodię skomponował Włodzimierz Korcz, znany polski kompozytor, w wykonaniu Danuty Rinn, pani Danuty Rinn, stara, stara piosenka, która odpowiada sytuacji zniknięcia graczy z zachodniej eskorty, czytaj Eldorado, z rankingu w trybie ekspresowym. Zatem, moi drodzy, oto mój komentarz do tej sytuacji. Moi drodzy, gdzie te orły, gdzie te sokoły, gdzie herosy poginęli, zostali w garstką. Ale oczywiście dalej trzymamy poziom, więc nie zachowujemy się tak samo jak inni, tak jak oni poprzednio, czyli nie wyzywamy, nie obrażamy i nie robimy jakiejś akcji, po prostu gramy sobie dalej i rozwijamy się. Moi drodzy, zadajcie dużo pytań, więc szybki przegląd wam zrobię jeszcze po różnych stronach i wybaczcie mi to, drodzy widzowie, że to robię, ale W swojej grze polecam kilka stron. Jedną z nich jest p l kropka cztery m siedem kropka d e, na której znajdziecie wszystkie opisy pupili. I tu się to przełącza, nie? Pełne klasery z tym, co gdzie powinno być. Nawet jak macie znaki zapytania, to można sobie sprawdzić. Opisane na przykład wszystkie mm, lochy, wszystkie wiry, co jaki potworek, ile expa daje, ile czego. Można sobie policzyć, ile trzeba zrobić wirów, żeby wbić poziom na przykład. Wszystkie wieże opisane. Wszystkie koszty budynków, więc nie piszcie mi proszę P W, ej, a ile kosztuje rozbudowa twierdzy na dziewiętnasty, dziewięćdziesiąt milionów drewna, trzydzieści milionów kamienia. Dziękuję za odpowiedź. Tylko nauczmy się samodzielności. Czy wszystkie lochy gildii opisane? Tak samo lochy gildii są poopisywane na forum Shakesa. Tu są wszystkie pety, które można zdobyć i gdzie można zdobyć. Wszystkie lochy zwykłe opisane. Szanse w pupilach, który którego pokona. Na przykład szesnastego w wodzie pokona trzynasty na sześćdziesiątym dziewiątym przy trzynastej premii statka. To są rzeczy, które się wydarzyły, nie? Czyli to na niemieckim forum wklejają ludzie, co im się udało. Kolejną ze stron jest S F K lice kropka net. Co znajdziemy tutaj? Na przykład warte w zależności od poziomów, dobre do liczenia składek, ale na przykład znajdziemy również yy, lochy. Szczególnie na początkowych etapach jest to bardzo przydatne, kiedy na przykład mamy otwartych pięć lochów z różnymi potworkami i nie wiemy, którego bić. Nie chce nam się za każdym razem wchodzić i sprawdzać, to sobie robimy porównaj i mamy, aha, to tu jest najniższy level, tylko że to jest, widzę po statystykach, wojownik. Wolałbym z wojownikiem nie walczyć, kto jest później, tutaj jest gościo i on jest zwiadowcą, o ze zwiadowcą chętnie to walę teraz księcia ciemności. Moi drodzy, i tak należy z tego korzystać, żeby nie sprawdzać w każdym lochu za każdym razem, co jest, szczególnie osoby, które mało chcą grzybić i chcą bardziej mm, oszczędzać grzybki, to to ta strona pomoże im sobie te lochy zaplanować. I co tu jeszcze mamy? A to mamy ikonkę, która może najprawdopodobniej pojawi się niedługo, miniaturka na filmie. Te linki są pod filmami, wkleję jeszcze dla pewności, sprawdzę, mm, co jest, ale w związku z tym, że pojawiło się blisko tysiąc już nowych subskrybentów, nowych widzów, muszę mm, takie rzeczy pokazać, żeby tych pytań nie było, więc starzy widzowie mi wybaczą te parę chwil, a nowi widzowie przestaną zadawać te pytania, takie same pytania i będzie wszystko świetnie. Moi drodzy, co dalej? Z ciekawych rzeczy to oczywiście nie mam cały czas otwartych, nikt nie ma strefy mroku. Z ciekawych rzeczy, aż sobie nawet to wyczyszczę, bo już mi się nie chce, nawet trzysta trzydzieści cztery, trzysta dwadzieścia pięć, dobra, trzysta dwadzieścia pięć, ten jest najsłabszy, niech idzie. Niech stracę, moi drodzy, niech stracę. Chociaż robiłem to na tym niby odcinku, nie? <laughs> Robiłem to na tym niby odcinku, więc muszę to zrobić jeszcze raz. Zrobimy, moi drodzy, dziesięć, a może piętnaście kamieni.
Których to zgodnie z odpowiedzią playa powinienem mieć szczęście znaleźć kamyk, czy znaleźć kluczyk. Pięć za nami. Kolejne pięć zaraz będzie za nami. Zobaczcie, dla dobra nauki marnujemy grzyby, a co tam? Nauka jest ważniejsza od grzybów. Kolejne pięć. I teraz osoby, które grają na innych serwerach i mają jakikolwiek poziom, powiedzą: chłopie, stój! Jak nie wypadł po dziesięciu, to już nie wypadnie. Jest jakiś błąd gry. Odpowiadam, moi drodzy, wykopaliśmy setki kamieni, setki, rozumiecie? Wykopaliśmy setki kamieni i tego klucza nie ma, pomimo tego, że spełniamy wszystkie kryteria, czyli mamy zamknięty pierwszy loch. Trzeba tutaj zrobić tylko piąty, a my mamy cały zamknięty i ten klucz nie wypada, rozumiecie? Nie ma tego klucza, nie ma go, po prostu nie ma. A tłumaczy się nam, że jest to kwestia tylko i wyłącznie tego, że nie mamy szczęścia, więc bardzo prosiłbym o to, żeby ktoś z lepszym szczęściem wykopał mi ten klucz na moim koncie. <laughs> Zatem w dzisiejszym odcinku, co będziemy dalej robić? Będziemy czekać na klucz, robić aweczkę i wytłumaczę wam, dlaczego nie robię niektórych rzeczy, żebyście też zrozumieli to. Okej? Okej. Nie biję portalu gildyjnego i portalu prywatnego, bo biję je na koniec dnia. Dlaczego? Dlatego, że wtedy jestem najmocniejszy i swój portal mam szansę zadać najwięcej obrażeń, nawet wysolować go, znaczy w jednego dnia. A jeśli chodzi o portal gildyjny, jeżeli pięćdziesiąt osób robi ten loch, mm, robi ten portal gildyjny na początku dnia i te same pięćdziesiąt osób po awce na koniec dnia, to nawet niech będzie jedna dziesiąta procenta różnicy w damage'u, który zrobicie, to na pięćdziesięciu osobach to już jest pięć procent. Po dwóch dniach to jest dziesięć procent. Po sześciu miesiącach to są dwa portale do przodu, moi drodzy. Dlatego robię je na koniec dnia, więc nie mogę zrobić tego na odcinku. Co do pupili, walki robię od razu po północy. Przynajmniej na razie. Także musicie jeszcze chwilę przecierpieć, zanim te odcinki będą takie jak W dziewięć, gdzie wszystko po kolei robię na odcinku. Musi jeszcze minąć troszeczkę czasu. Dlaczego pupile robię po północy? Ponieważ nie mam szczęścia do ich znajdywania. Co to znaczy? To znaczy, że jak pupil jest do znalezienia w poniedziałek, to zdobywam go dopiero we wtorek, jak jest we wtorek, to zdobywam go w środę i tak dalej, i tak dalej. Przez to mam tych pupili troszeczkę mniej niż moi pozostali konkurenci, nawet Sharp czy Mystic Arorow.
I dlaczego robię je po północy? Bo od razu szybko karmię wszystko, co mam, nie? Zanim ktoś zdobędzie nowe jedzenie, zanim ktoś zdobędzie pupila, którego ja i tak nie zdobędę, bo już minęły te czasy, to robię te pięć ataków, żeby zdobyć pięć jedzonek i mieć później spokój. Nie bić tego na koniec dnia, kiedy inni już są podkarmieni albo znaleźli inne pupile albo coś i wtedy będę miał mniejszą szansę na wygraną. Ok? Kołem, moi drodzy, kołem kręcę też na koniec dnia. Dlaczego? Bo może wbiję do końca dnia twierdzę na wyższy poziom, to dostanę więcej surek, może wbiję jakiś level, to dostanę więcej pieniążków i więcej expa na przykład. Więc kołem kręcę również na koniec dnia. Ataki, te dziesięć ataków robię również na koniec dnia, bo jeżeli wbiję level, to za każdy atak dostanę też więcej expa. W lochach nie mam co robić, bo na wieży stoję i jej nie pchnę, bo jest mak, więc muszę wbić parę leveli i się przebrać. W trzynastym piętrze nie chcę marnować dwóch tysięcy grzybów na jakiegoś ponurego zwiadowcę, który nic mi nie da, oprócz tego, że wbije dwa poziomy, których nie ma sensu wbijać w tym momencie, skoro Stars już zwolnił. A więc my z Sharpem też zwalniamy, bo co mamy cisnąć? My tutaj od tego jesteśmy od początku, żeby być blisko. Te pierwsze dni przez klucze, które nie wypadały, stworzyły taką sytuację, w której Stars mógł... <laughs> A, właśnie. Był taki serial kiedyś zero siedem Zgłoś się, który był naszą polską komunistyczną odpowiedzią na Jamesa Bonda, agenta zero zero siedem. Był nasz zero siedem Zgłoś się i tam jeden z odcinków miał taki tytuł Ścigany przez samego siebie i przez te pierwsze dni serwera właśnie Stars taki był, ścigany przez samego siebie, bo <laughs> odskoczył w tych levelach i w zasadzie tylko sam siebie mógł ścigać. No ale jak później te klucze wyszły i podgoniliśmy, no to teraz trzymamy to i, i będziemy sobie to trzymać, skoro Stars się nie, nie wygłupia i tam nie przebiera bez epika, nie ciśnie w nieskończoność, no to my też nie ciśniemy, już czekamy sobie spokojnie, nigdzie nam się nie śpieszy. Tym bardziej, że czekamy też na rozwiązanie, co zrobi Playa. Podejrzewam, że Stars też na to czeka, bo ten klucz, jeżeli te klucze by naprawili, to nagle jesteśmy, wyobrażam sobie taką sytuację, że jesteśmy w stanie praktycznie zrobić od razu o to wszystko w strefie mroku. Od razu. I wcale nie jestem pewien, czy nie zacząć już twierdzy posępnego czerepu. A to nam da ileś tam leveli. Te levele w momencie, kiedy się przebierzemy, dadzą nam możliwość praktycznie już zamknięcia trzynastego piętra, tak podejrzewam, albo będziemy blisko zamknięcia tego trzynastego piętra. Zrobienia kolejnych wież. No po prostu ta sytuacja z tymi kluczami, tak moi drodzy, szczęście, zobaczcie, szczęście sprzyja lepszym, czyli nie mi, to jest szczęście. Szczęście nazywane, to jest sytuacja nazywana szczęściem przez playe, nie?
Czekajcie, bo tak kopię te kamienie na tym pierwszym nienagranym odcinku. Kopię te kamienie na drugim odcinku. Zbiera mi się hajs, a w staty nie ładuje, nie? Ale zobaczcie, ile kluczy leci, nie? Same klucze. Dobra, nie chcę tego kamienia już, bo mam tam... Zobaczcie, same klucze. Klucz za kluczem. Klucz za kluczem leci. Kopię to, żeby wam pokazać, że to nie jest tak, że my jak zwykle na coś zwalamy nie wiadomo co. Kto zna tą grę, to wie, że po prostu coś jest nie tak, bo nie można kilkaset razy kopać i nie dostać tego klucza. Po prostu nie da się. Ale za to podreperujemy sobie statystyki. Podniesiemy sobie szczęście do tysiąc sto. Więc mam nadzieję, że wybaczycie mi jeszcze to, że tysiąc sześćset, tysiąc pięćdziesiąt, no dobra, idziemy w, zrę-, w zrękę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E, wybaczycie mi to, że po prostu nie robię lochów, bo nie mam możliwości ich robienia, nie? O, takie odcinki standardowe jak są na W dziewięć, że wszystko po kolei robię, no to już niedługo się pokażą. W chwilach troszeczkę odskoczymy. Z tym, z tym jedzeniem już nie będzie takiego ciśnienia na to. Wbiję odpowiedni wysoki level i będę miał na tyle wysoką twierdzę, że już będę mógł sobie kręcić kołem nawet rano. Będzie mi to bez różnicy, bo będę wbijał twierdzę raz na parę dni, a nie codziennie, nie? O, więc nie będzie tu z tym problemu. Tak samo z areną będę mógł robić i tak dalej, i tak dalej. Na razie jest to niemożliwe, moi drodzy, ale za to oszczędziłem wam dwieście pięćdziesiąt P W, chociaż było kilka ciekawych, było kilka ciekawych, ale nie jestem w stanie sobie kilku z nich nawet przypomnieć. Apeluję tylko do M P trzy. Dajcie tam Dariusowi jeszcze offa i niech on się tam kontaktuje, bo moi drodzy, trzeba się kontaktować pomiędzy gildiami, bo ludzie muszą przechodzić pomiędzy M P dwa a M P trzy w jedną i w drugą stronę. Musi tak być. Musi. Nie ma innego wyjścia. Mm, D P sto siedemdziesiąt dziewięć. Ładnie ciągnie, ładnie. Ktoś tu jeszcze coś ciekawego wbił? Nie widzę. Nie widzę. Nie widzę, nie słyszę. Także moi drodzy, niestety rano byłem na top jeden, po północy po atakach. Nie, nie byłem, Sharp był. W tym dniu mnie oszukał. Wczoraj byłem, ale Stars później robi ataki i wyszedł. Sta Jak to inny tytuł odcinka zero siedem zgłoś się, mówi morderca działa nocą, Stars mordował pupilami innych pupili w nocy. Eee, <laughs> i, I odzyskał top jeden w pupilach, ale będziemy walczyć, będziemy walczyć, nie poddamy się. Natomiast wam po pierwsze dziękuję za masakryczną liczbę łapek.
Pod poprzednim odcinkiem było ich ponad dziewięćset. Nie wiem, skąd to się bierze. Dzięki wam za to. Dzięki wam po prostu za to. I może w ramach podziękowań zafunduję wam jeszcze jedną przygodę, jeszcze jedną przygodę, jeszcze jedną opowieść, hmm, przypomnienie opowieści. Popatrzmy sobie na ten ranking, poszukajmy razem z Danutą Rin zawodników Eldorado wel Zachodniej Eskorty. Poszukajmy ich. Ona też ich szuka, ona też ich szuka i szuka, szuka i co mówi? Drodzy, gdzie te gwiazdy, tak jak mówię, tak jak śpiewa Don Tarin, gdzie te chłopy, gdzie te herosy, gdzie te orły? Nie ma tych orłów, znaczy jest ich trzy, pięć, ośmiu orłów w top trzydzieści i dwadzieścia dwa w tej chwili już Moher Power. Jezu, patrzcie, jak to się zmienia. Serwer ma, serwer nie ma jeszcze dwóch tygodni i zobaczcie, jak to, jak, jak to się wszystko zmienia. Ale zobaczcie jedną rzecz i zważcie na to. Nie będziemy i nie zamierzamy się teraz naśmiewać, tak jak to robili nasi konkurenci. Nie mamy zamiaru mówić, o cioty jesteście. I was jest osiem, teraz w top trzydzieści, a nas dwadzieścia dwa, gdzie się podzieliście, legendy. Nie mamy zamiaru wyzywać, nie wiadomo czego robić, bo my przyszliśmy tutaj sobie pograć w spokoju, w ciszy, a nie podniecać się po dwóch dniach rankingiem. I jedyne co, jedyne co, co możemy wam powiedzieć, moi drodzy, moi drodzy, jedyne co możemy wam powiedzieć w odpowiedzi na wasze wyzwiska i obelgi, to jest co?
Gdzie ci mężczyźni, prawdziwi tacy? Mm, orły, sokoły, herosy.
No, herosy, także uczcie się, moi drodzy, szacunku do wroga, a my jak zwykle na tym kanale robimy jedno, czyli nie wyzywamy, nie obrażamy, a staramy się żartem humorem i kulturą przekazywać swoje przemyślenia, opinie i nasze zdanie na temat tego, co się dzieje. Pozdrawiam was wszystkich, dziękuję wam za łapki, witam nowych widzów na kanale jeszcze raz serdecznie. Dziękuję Taksiemu za to, że przysłał mi blisko tysiąc fajnych widzów. Coś fantastycznego. Dzięki wam, że jesteście tutaj. I oceniajcie filmy, jeżeli wam się podoba sposób prowadzenia kanału i podejście moje do tego, co, co robię, to pamiętajcie, łapka w górę, bo one mi bardzo, bardzo pomagają i zadowalają mnie w zupełności. Nie muszę tu żadnych donate'ów odpalać, żeby być spełniony i szczęśliwy. Wystarczą mi wasze, wasze łapki. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.